To ja oraz przeciwnik w trakcie tej partii, drodzy widzowie. No muszę wam powiedzieć, że tutaj obaj naprawdę wybitną pajacerkę odwaliliśmy. Więc tutaj zagrałem D4, drodzy widzowie, więc chciałem tym samym zaskoczyć przeciwnika, no bo ostatnio oczywiście głównie waliłem to E4 i całkiem nieźle mi to już wychodzi, ale tutaj stwierdziłem, że warto jednak coś innego, żeby ominąć przygotowanie przeciwnika. No i przeciwnik zagrał G6, na co ja odpowiedziałem C4 i widziałem, że on grywał obronę holenderską, grywał też Grunfelda, w królewsko-indyjską czasami wchodził. No więc oczywiście te warianty sobie przygotowałem. No a tutaj ku mojemu zdziwieniu C6. No i tutaj może być przejście do obrony słowiańskiej. Natomiast oczywiście nic nie dałem po sobie poznać, że tutaj przeciwnik mnie zaskoczył. No i na pewniaczka zagrałem skoczek C3, no i tutaj nastąpiło D5. I w tych wariantach trzeba naprawdę bardzo mocno uważać, ponieważ biały no zazwyczaj kontynuuje rozwój, no ale wtedy jakieś bicie na C4, później B5, no i może się okazać, że po prostu skończymy z pionem w plecy, no i właściwie <laughs> ciężko będzie udowodnić rekompensatę. I obiektywnie można w tym kierunku iść, ale ja preferuję raczej takie złośliwe, proste podejście. No i ja się zdecydowałem wybić na D5 i zagrać skoczek F3, czyli tutaj przeszliśmy do takiej struktury z obrony słowiańskiej, wariant wymienny, ale przeciwnik już się zadeklarował z ruchem G6 i to bardzo dużo zmienia, no bo on oczywiście tego gońca będzie chciał wrzucić na G7, no ale goniec na G7 stoi po prostu miernie, ponieważ on tutaj będzie bił w tego piona D4, no i właściwie nie będzie z niego większego pożytku, no bo ja sobie zagram E3, no i go totalnie zablokuję, a później będę chciał atakować na hetmańskim, więc tutaj takie podejście miałem na radarze. No i przeciwnik zagrał goniec G7, więc ja goniec F4, on rozwinął skoczka, ja E3, on rozwinął drugiego skoczka i tutaj chyba powinienem zagrać H3, tak z perspektywy czasu mi się wydaje, no ale zdecydowałem się na zagranie goniec D3. I to też jest dobre, ale H3 byłoby dokładniejsze. Dlaczego?
Ponieważ po ruchu H3 mam oczywiście furtkę dla króla, więc to jest pierwszy atut. Drugi atut jest taki, że mam gdzie schować tego gońca w razie potrzeby. A ten goniec po przekątnej H2B8 działa naprawdę mocno, mocno agresywnie, więc to jest bardzo wartościowa figura, więc dobrze byłoby zadbać, żeby on na tej przekątnej został. W partii natomiast goniec D3, przeciwnik na to skoczek H5, no i właśnie, ja tego gońca nie chcę oddać, więc poszedłem na G5, na co przeciwnik zagrał H6 i poszedłem na H4. I tutaj przeciwnik się zaciął, już właściwie miał pół godziny w plecy, więc już na tym etapie dosyć długo rozmyślał, no ale tutaj się zaciął i zagrał finalnie goniec E6. Podejrzewam, że bardzo długo liczył posunięcie G5, co no, było na pewno jego pierwotnym zamysłem. No i teraz jeżeli odejdę gońcem, no to on tutaj będzie chciał wybić, no i pozbywa się tego mojego gońca, który tu agresywnie może działać. Natomiast po G5 ja liczyłem posunięcie skoczek D2. To jest taki dosyć typowy motyw, żeby trochę podkręcić atmosferę, no bo jeżeli teraz przeciwnik zbije, no to ja zbiję na H5. I tutaj wiecie, są te słabe pionki. Fakt, że przeciwnik ma parę gońców plus może też centrum natychmiastowo otwierać, no ale uznałem, że mam tutaj fajne argumenty, czyli ta zdrowa struktura pionowa, więc będę tutaj zadowolony. Chociaż obiektywnie pozycja w równowadze, choć dymy, trzeba powiedzieć, są konkretne. Natomiast przeciwnik finalnie nie zdecydował się na zagranie G5, a zagrał zamiast tego goniec E6. No i tutaj pomyślałem sobie tak, no nie chcę dopuścić do tego G5, bo jeżeli on to G5 zagra, no to szkoda tego gońca oddawać, wolałbym tego gońca zachować. No i dodatkowo uznałem, że skoro te jego figury przeszły tak mocno w kierunku skrzydła królewskiego, no to skoro przeciwnik tutaj jest mocny, no to trzeba gdzie indziej zaatakować. No i wykombinowałem, że zagram skoczek D2, no i będę chciał tego skoczka na C5 umiejscowić, no i ogólnie będę chciał atakować na skrzydle hetmańskim. To wydawało mi się bardzo logiczne. No i tutaj powiem Wam, że mój przeciwnik zrobił naprawdę bardzo duży błąd i właściwie po 11 ruchach no moja pozycja jest już na pograniczu wygranej. Dobra, na pograniczu wygranej to trochę przesadziłem, ale jest to już bardzo, bardzo przyjemna przewaga. Jeżeli grałby tutaj coś na tej zasadzie, no to ja roszada, no można zagrać jakiś goniec F6, no i tutaj delikatnie przyjemniejsza pozycja, bo ten goniec słabszy od tego gońca, Będę w stanie na C5 wjechać, będę tutaj się zdwajał po linii C, żeby utrudnić życie przeciwnikowi. Kiedy już figury zaktywizuję, no to tutaj pionami pobiegnę dalej, więc to jest takie dosyć logiczne podejście. No i uznałem, że coś takiego będzie super. No a tutaj ku mojemu zdziwieniu patrzę na szachownicę, no a przeciwnik walnął F5. No i tutaj już się bardzo ucieszyłem, bo to F5 liczyłem wcześniej, bo na pierwszy rzut oka może to mieć sens, żeby później odejść tym skoczkiem, G5, F4, wiecie, jakiś atak. Natomiast ja to zawczasu miałem policzone i bardzo szybko walnąłem G4. Zobaczcie, tutaj tam 20 sekund zużyłem, żeby to G4 zagrać. No i tutaj są naprawdę grube problemy po stronie czarnego. Ponieważ jeżeli czarny zdecyduje się na wybicie, no to ja walnę na G6, no i tam nie wiem, goniec F7, bicie na G4, pozycja do poddania. Więc to nie wchodzi w rachubę, więc przeciwnik wycofał się skoczkiem na F6. Jeszcze tutaj do wzięcia pod uwagę było G5, no i tutaj liczyłem bicie, bicie i wieża G1. No i uznałem, że jest super, bo zaraz wrzucam hetmana na F3, tu atakuję, po linii G jest presja, tym pionem H4 się zainteresuje, później walnę długą roszadę, schowam sobie tego króla na B1, więc to będzie naprawdę bardzo dobry dla mnie układ, więc to też mi się podobało. No i przeciwnik zagrał skoczek F6, po którym miałem policzone goniec bije F6, no i to goniec bije F6 rzeczywiście bardzo szybko zagrałem. Co ciekawe, nie było to najlepsze podejście. Według Stockfisha lepiej było wybić i kontynuować atak po linii G. No ja policzyłem, że zdobywam pionka. I uznałem, że no, zdobycie pionka no to jest ok, prawda? Natomiast co ciekawe, jest tutaj spora rekompensata po stronie przeciwnika i obaj nie mieliśmy tego świadomości w trakcie partii. Ja oceniałem, że ta pozycja jest kompletnie wygrana. Jest duża przewaga, ale kompletnie wygrana to jeszcze nie. No i tutaj wybiłem, przeciwnik odbił, no i walnąłem genialne goniec bije F5. No i tutaj problem jest bardzo duży po stronie przeciwnika, no bo jeżeli on zbije na F5, no to ja mam hetman H5 szach. No i teraz bicie tutaj, jakieś E6, to sobie odejdę, po prostu pion więcej. Po prostu pion więcej plus zrobię długą roszadę, zabezpieczę króla, a ten król czarnego, no to nie jest za bardzo zabezpieczony. Więc to już kolosalna przewaga. No więc po moim genialnym biciu na F5 przeciwnik odszedł na F7 i tutaj zgłupiałem. I mówiąc zgłupiałem, No to jest niedopowiedzenie, no po prostu jakiś totalny debilizm mnie tutaj dopadł. Mianowicie zrobiłem serię tak idiotycznych ruchów, że po prostu no nie mam pojęcia, co we mnie wstąpiło. Dobra, więc żebyście mogli się wczuć w moją sytuację teraz przy szachownicy. Zdobyłem pionka, ale zobaczyłem, że jest tutaj pewien problem. Mianowicie zauważyłem, że przeciwnik ma dosyć złośliwe E5. I jeżeli on zagra to E5, ja będę musiał zbić. On się tutaj bardzo mocno zaktywizuje, no i będzie nieprzyjemnie. Bo pierwotnie chciałem w ten sposób grać, żeby tam wymienić, no ale tutaj aktywność przeciwnika nagle okazuje się być cudowna, bo jednak centrum całkowicie się otworzy, mój król słaby, u przeciwnika para gońców, no i tego piona więcej kompletnie nie czuć. W związku z tym uznałem, że jestem 300 IQ i zagram F4. No i teraz na amen zabezpieczę punkt E5, no i wszystko się idealnie tutaj zgadza, no bo przeciwnik nie ma tej kontry. No ale jest to głupie. Co należało zrobić? Należało tutaj zagrać hetman G4. No i teraz jeżeli on walnie to E5, to z zimną krwią goniec G6. Bo nie można zbić na D4 ze względu na szacha wykorzystującego związanie, no i tutaj zdobyłbym po prostu figurę, więc pozamiatane. No niestety ta sztuczka natury taktycznej mi tutaj do głowy nie przyszła. No i zagrałem F4. Przeciwnik na to E6. No i tutaj jeszcze miałem czas, żeby się nawrócić. Mogłem zagrać goniec G4. No i tutaj wiecie, no hetman E2, długa roszada. No jest jakiś atut. Jest jakiś tam symboliczny atucik, jestem w stanie atakować tego pionka. No, przewagi jakiejś tutaj nie ma właściwie, no ale to przeciwnik musi się tłumaczyć, więc jest ok. A ja jak totalna paruwa zagrałem goniec D3. I goniec bije D4. No w trzy ruchy z super przewagi zrobiłem... No właściwie nie wiem co. Właściwie nie do końca wiem co. No na pewno problematyczna jest ta pozycja. Przegrana? Niekoniecznie, ale na pewno przeciwnik ma tutaj przewagę. I co zabawniejsze, przeciwnik tutaj zaproponował mi remis. Zbił na D4 i zaproponował mi remis.
Naprawdę podczas tej partii no obaj mega, mega słabo liczyliśmy warianty, więc dużo tutaj przeoczyliśmy. No przeciwnik nie miał świadomości, że ma tutaj tak zacną inicjatywę. No i tutaj uwierzcie lub nie, ale myślałem przez 45 minut. Przez 45 minut myślałem tutaj, co zrobić. Gdyby to była partia indywidualna, no to jeszcze inaczej, no ale to szachy drużynowe, więc te zobowiązania w stosunku do drużyny. No i starałem się wymyślić coś mądrego, no i niestety nic mądrego tutaj po prostu nie ma. Więc na ten remis powinienem się zgodzić, ale po prostu mając świadomość, że była kompletnie wygrana pozycja jeszcze chwilę wcześniej, no to jakoś nie mogłem się przemóc, żeby ten remis zaakceptować. No tutaj oczywiście błędnie policzyłem bicie na D4, no bo wchodzi szach, no i ja myślałem, że to będzie ok, że jeżeli przeciwnik będzie mnie tutaj szachował po prostu, no to ja się schowam na E3 i jest w porządku. Co ciekawe, nawet ta pozycja nie jest w porządku, bo wchodzi E5 i mam przekichane, no ale trudno. A tutaj mało tego, bicie na F4 jest problemem, bo poskoczek F3, goniec H5, wieża F8. Nie no, dramat. No po prostu jakieś chwilowe zamroczenie mózgu. Ten goniec D3 ruch. No i w partii odrzuciłem remis, zagrałem hetman E2, przeciwnik odszedł gońcem, zagrałem skoczek B3, przeciwnik wrzucił szacha, odszedłem królem, też głupi ruch. No i po hetman F6 zorientowałem się, że ta pozycja zmierza w totalnie złym kierunku, bo za chwilę przeciwnik sieknie E5, no i wtedy już no, po prostu mogę się poddać. No bo tutaj mój król jest fatalnie ustawiony. Więc zagrałem skoczek C5, no i zaproponowałem remis. No i całe szczęście przeciwnik tutaj na ten remis się zgodził. No i niestety te moje fatalne wygibasy sprawiły, że moja drużyna przegrała ten mecz, ponieważ przegraliśmy 3,5 do 2,5. Gdybym tutaj zrealizował tę przewagę, znalazł to hetman G4, no to tego meczu byśmy nie przegrali i w ogóle drużyna Skoczek Sędziszów Małopolski, z którymi przegraliśmy, no to awansowała finalnie do Ekstraligi. Zajęli trzecie miejsce. No kurczę, boli, boli, boli taka partia. Jeszcze mniej by bolało, gdyby to była po prostu moja partia. No ale że to jeszcze zaważyło na wyniku drużyny, no to już podwójnie bolesne. Także totalna pajacerka, całe szczęście nie tylko z mojej strony, przeciwnik dołożył swoje.